Dzień dobry. Dzisiaj pomówimy sobie o reformie emerytalnej, a właściwie o zmianach kolejnych w niej zachodzących. Przypomnę tylko tak króciutko, że założenia reformy emerytalnej z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku były takie, że miały być trzy filary. Pierwszy filar to miał być ZUS, drugi filar O F E, czyli otwarte fundusze emerytalne, no i trzeci filar takie prywatne przez nas zbierane pieniądze w różne sposoby, między innymi też te, które są tutaj poniżej wymienione. I teraz tak, w dwa tysiące czternastym roku nastąpiła taka pierwsza dosyć poważna zmiana, bo z O F E zabrano nam pięćdziesiąt jeden procent środków tam uzbieranych. One zostały tylko tak wirtualnie przypisane do subkonta w zusie. I tak naprawdę od tego momentu O F E przestało mieć już takie duże znaczenie, właściwie tak na margines trochę zostało zepchnięte. A w tym roku postanowiono całkowicie je zlikwidować. I o tym właśnie chciałam krótko powiedzieć. Pomysł jest taki, żeby pieniądze z O F E przeszły albo do zusu, albo do I K E. I teraz właśnie pytacie mnie Państwo, co zrobić. Czy y, zgodzić się na to, co proponuje Państwo, że automatycznie pieniądze mają przejść do I K E, y, czy raczej y, pójść podpisać oświadczenie, że nasza wola jest taka, żeby poszły do zusu. No i tutaj tak jednoznacznie Wam odpowiedzieć nie mogę, bo tak naprawdę Wasza decyzja. Mogę tylko powiedzieć, mm, jak ja do tego podchodzę. To znaczy, jeżeli pieniądze trafią do I K E, to będą to już Wasze prywatne środki. Jedyne, co się może zmienić, to może się zmienić to, że jakby założenia po prostu działania I K E mogą troszeczkę być zmodyfikowane ustawowo, natomiast nikt już tych środków Państwu stamtąd nie zabierze. One będą też podlegały dziedziczeniu, co jest ważne, szczególnie na przykład dla osób, które żyją w związkach partnerskich i z automatu jakby ustawowo nie będą po sobie dziedziczyć. Natomiast mając I K E mogą wskazać takiego uposażonego w razie swojej śmierci. Więc to jest też warte jakby przemyślenia, tak? Druga sprawa, że no nie wiemy tak naprawdę, ile na emeryturze pożyjemy i w momencie, kiedy przejdziemy na emeryturę, to po odebraniu pierwszej emerytury z ZUS tak naprawdę wszystko jakby zostaje wykreślane z tego naszego konta ZUS. Mamy tylko ustaloną kwotę co miesiąc do wypłaty i jeżeli, nie wiem, trzy miesiące po przejściu na emeryturę umrzemy, no to to wszystko przepada. Ani nikt z rodziny już tego nie uzyska, ani nic. Natomiast to, co z I K E dostaniemy, no to jest już nasze. I jeżeli zrobiliśmy z tym coś rozsądnego, że zostanie to w rodzinie, no to Jest to plus dla przynajmniej tej rodziny, która po nas zostaje. Mamy też wpływ na to, co z tymi środkami zrobimy. Nie wiem, na przykład możemy sobie, załóżmy, że ktoś uzbierał około dwudziestu tysięcy na przykład w O F E, no to chociażby może kupić garaż, ale nie dla siebie. Tylko garaż, który ma na przykład zamiar komuś wynajmować. I w ten sposób może sobie do emerytury dwieście trzysta złotych dołożyć co miesiąc, tak? Dalej posiada garaż, czyli nie stracił tych środków, a może dzięki nim zyskiwać co miesiąc dwieście trzysta złotych, tak? Jest to jakaś metoda. Jeżeli tych środków uzbierało się znacznie więcej, możemy na przykład pozwolić sobie na zakup kawalerki pod wynajem albo jakiegoś małego lokalu użytkowego, który będziemy komuś pod działalność wynajmować i wtedy zwiększamy sobie jakby możliwość dochodu na emeryturze, już nie pracując, bo nie zawsze mamy na to zdrowie, żeby jeszcze być czynnym zawodowo, a zawsze jakieś dodatkowe środki wpływają. Czyli ja zachęcam generalnie do tego, żeby jednak korzystać z tego I K E, mimo że ta decyzja obarczona jest tym, że no będziemy płacić piętnastoprocentową opłatę przekształceniową. Ale ja bym aż tak bardzo się tego nie bała, zresztą jest to jeszcze w fazie jakby negocjacji, więc nic nie jest jeszcze przesądzone do końca. To tak tyle z mojej strony. Kłaniam się ślicznie, jak zwykle. Proszę o subskrypcję i do widzenia.